Hejka Wam wszystkim w dzisiejszym filmiku. Będzie to filmik bardzo nietypowy. Ja wiem, że dzisiaj są walentynki i pewnie spodziewacie się tego, że filmik będzie o miłości, ale w sumie będzie też o miłości, bo chciałabym wreszcie zrobić filmik o Reni, o swoim kocie, o którego tak pytacie i wiem, może to się wydawać dziwne, kanał 300 tysięcy subskrypcji i filmik o kocie, ale tak będzie. Prawda? Coś zobaczyła. Coś zobaczyła. Nie ukrywając, jest to kot, a bardziej zwierzę bardzo ważne w moim życiu i które bardzo wiele zmieniło i które było zawsze moim spełnieniem marzeń pod względem tego, żeby posiadać zwierzaka. Może od samego początku ja nigdy nie mogłam mieć zwierzaka, bo tak mówili mi lekarze, ponieważ rzekomo miałam uczulenie na sierść. I nie mam też rodzeństwa, więc czasami było tak, że byłam w domu i nudziłam się, mogłam co prawda iść do koleżanek, zaprosić koleżanki do siebie, iść na dwór, ale czasami było tak, że koleżanki nie mogą, nikt nie może i zostajemy sami i ile można samemu się bawić. I byłam przeszczęśliwa, kiedy w naszym życiu pojawiła się właśnie Renia, ponieważ wszystko nabrało zupełnie innego sensu. Od samego początku, może zacznę od tego, że Renia pojawiła się u nas w domu, kiedy miałam jakieś 10-11 lat. I ona była wtedy bardzo, bardzo malutka i wyglądało to w ten sposób, że byliśmy kiedyś z rodzicami na takiej giełdzie, gdzie były używane przedmioty i ktoś tam właśnie miał koty w takim koszyku i moja mama powiedziała, że Czesiu, no daj jej tą złotówkę, bo tam było tak, że daje się symboliczną złotówkę za kota na szczęście. Weźmiemy go i zawieziemy do Zatonia do cioci, ponieważ i tak tam się przyda jakiś kot, ponieważ już nie mają długo kota, więc zawieziemy tam właśnie tego jakiegoś tam koteła. No i ja poszłam i spośród wszystkich kotów, które znajdowały się w koszyku, wybrałam kota, który był najbrzydszy. Była to właśnie Renia, była cała zaropiała, siedziała w kąciku i wyglądała tak, jakby miała za chwilę zdechnąć. Ale mi zrobiło się jej tak szkoda, że stwierdziłam, że ją wezmę i zakochałam się w niej. I pamiętam, że przynieśliśmy ją do domu i ona całą pierwszą noc płakała, miałkała oczywiście. I jakoś tak wyszło, że Renia nie pojechała do Zatonia i została z nami i to było najlepsze, co mogło się przydarzyć. Jeżeli chodzi o rasę Reni, to nie jest taki zwykły kot dachowiec, ponieważ ona w słońcu ma taką rudawą sierść i z tego, co kiedyś nam powiedziała weterynarz, to ona podejrzewa, że to jest jakiś mieszaniec. Jest to mieszaniec z rasą chocolate i to są koty, które właśnie mają takie dziwne ubarwienie sierści, które zmienia się pod wpływem światła. Dla mnie to, że Renia jest w tym domu, było spełnieniem marzeń i nie wyobrażam sobie na chwilę obecną tego domu bez tego kota, który jest panią tego domu i który rządzi tym domem. I mimo tego, że często słyszę teksty od moich rodziców w stylu, że Renia jest niegrzeczna, że Renia coś podrapała, że Renia tam się zżygała, że Renia coś tam zrobiła, to i tak wiem o tym, że oni nie wyobrażają sobie życia bez tego kota.
I można powiedzieć, że co to takiego, to jest zwykły kot, ale Renia nie jest zwykłym kotem. Wierzcie mi, że to jest kot niezwykły i każdy, kto miał okazję poznać tego mojego koteła, wie o tym, że to jest bardzo nietypowe zwierzę. I często też odpowiadając na pytania odnośnie Reni, że pojechałaś na studia do Wrocławia, czemu nie wziąłeś z sobą kota? Nie wiem, czy wiecie, ale kot potrzebuje opieki i uwagi i można powiedzieć, że to zwierzę wcale nie potrzebuje aż tyle uwagi, jednak Renia tego potrzebuje i ona często się nudzi. Ja nie wyobrażam sobie na przykład tego, że wychodzę rano na uczelnię, wracam wieczorem i ten kot cały czas jest sam w domu. To co prawda kota nie trzeba wyprowadzać na spacer jak psa, ale ona by się zanudziła na śmierć w tym mieszkaniu. Ona co prawda by spała, nie robiłaby nic ciekawego, ale ja wiem o tym, że sprawiałabym jej przykrość tym, że długo nie byłoby kogoś w domu. I Renia kocha też bardzo okolice, w jakiej mieszkamy. Tu są lasy, tu jest spokojnie, ona wie i zna cały teren, ona zna wszystkie koty, które są naokoło w sąsiedztwie i wie dokładnie wszystko, co, gdzie i jak. Więc jak ja bym ją zabrała do miasta, w którym są tramwaje i gdzie są niedaleko mojego domu tramwaje, ona byłaby bardzo niezadowolona, bo wiem, że Renia nienawidzi pociągów i kiedy z nią się wychodzi na spacer do lasu i przyjeżdża pociąg, to od razu jest paraliż i takie zabierz mnie człowieku, nie chcę już tu być. Renia wcale nie jest już taka młoda i jest już starszym kotem, bo ma już ponad 10 lat. I mimo tego, że zachowuje się normalnie, to wiem o tym, że dni, kiedy jej nie będzie i już mi się robi smutno na samą myśl, że o tym mówię, zbliżają się bardziej niż te, kiedy byłaby dłużej na tym świecie. I wiem o tym, że jeżeli kiedyś jej zabraknie, to będę wyła po niej jak bóbr, mimo tego, że to jest zwykły kot, który co rano mnie budzi, który mnie zaczepia, który nieraz zrobił coś z rzeczami, które do mnie należały, który nieraz nasikał do torebki Karoliny albo obsikał buty Szymona i podrapał kogoś tam, kto ją bardzo zaczepiał, to wiem o tym, że będę strasznie za nią tęsknić. I też wiem o tym, co jest dość dziwne, że nie wyobrażam sobie mieć w życiu już jakiegoś innego kota, ponieważ wiem, że żaden inny kot nie dorasta do łapek kota Reni, więc każdy będzie gorszy niż ten, którego mam obecnie koteła. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie Reni, to zadawajcie je w komentarzach. I ostatnio nawet dowiedziałam się o tym, że ktoś nazwał swojego kota również Renia na cześć właśnie jej, więc dlatego w sumie nagrywam ten filmik, bo byłam z tego powodu bardzo dumna, że <laughs> ktoś nosi jej imię. Tak więc ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i co? Zachęcam do subskrypcji kanału, do lajkowania i w ogóle do oglądania innych filmików na kanale i do zobaczenia w następnym materiale i mam nadzieję, że Wasze walentynki były udane, a ten filmik walentynkowy był o mojej miłości do mojego kota, więc dziękuję Wam bardzo za uwagę. Cześć, na razie, trzymajcie się i do zobaczenia w przyszłym materiale. Pa!